Wszystkim się wydaje, że jesteśmy dojrzali. Taką jedną z ważniejszych lekcji, których potrzebujemy, żeby nie przegrać własnego życia, jest to, że zrozumiem, że każdy z nas potrzebuje dojść do pewnego poziomu dojrzałości po to, by móc realizować własne życie. I oczywiście nam wszystkim się wydaje, że jesteśmy dojrzali, ponieważ, nie wiem, mamy dwadzieścia pięć lat, trzydzieści, trzydzieści pięć, czterdzieści, czterdzieści pięć i tak dalej. I myślimy, że jesteśmy ludźmi dojrzałymi, ale często jest tak, że nasz, nasze życie idzie takim torem braków, tego, czego nie dostaliśmy w dzieciństwie, czego, gdzie nie byliśmy wysłuchani, usłyszeni, zrozumiani, że te rzeczy się nie działy dla nas, że nie byliśmy zaopiekowani, zatroszczeni, przytuleni, że te rzeczy się nie działy. Więc żeby nie przegrać życia, trzeba troszeczkę taką własną analizę przeprowadzić, a może też taką analizę siebie, swojego życia z kimś, żeby zobaczyć, dlaczego pewne rzeczy się w moim życiu dzieją, dlaczego ja nie potrafię zbudować więzi, dlaczego nie potrafię z jakąś osobą być, dlaczego jestem lękowy, dlaczego jestem ucieczkowy, dlaczego wszystko się we mnie zmienia jak w kalejdoskopie, dlaczego nie jestem zdolny do tego, żeby się uczyć. Zapewniam każdego z Was, źródło tych nieumiejętności zawsze tkwi w naszych domach rodzinnych. I my potrzebujemy odkryć to miejsce, dlaczego tak było, że może ja mam taki sposób przywiązywania się do drugiej osoby, jakiś lękliwy, albo ucieczkowy, albo ambiwalentny, tak? Że coś, coś jest nie tak, że ja nie umiem w głębie uczuć wejść. Dlaczego o tym mówię? No bo więź jest najważniejszym takim fundamentem w życiu człowieka. Jeżeli nie potrafimy zawiązać więzi w taki norm-, normalny sposób, nie że tam nie wiadomo co, ale w taki normalny sposób, no to co się dzieje? Dzieje się to, że przegrywamy życie. Bo nawet jeżeli osiągniemy na polu zawodowym, jakimś innym, tak, jakimś rozwojowym, że uda nam się pewne poziomy osiągnąć, tak naprawdę cierpimy najbardziej wtedy, kiedy jesteśmy sami, nie mamy nikogo, kto, kto chce z nami kroczyć przez życie, kto mówi, kocham robić z tobą wszystko, bo jesteś. To jest ważne. To zmienia wszystko, zmienia atmosferę. I nawet jeżeli w życiu nie osiągniesz pewnych szczytów zawodowo, czy nie wiem, jakoś tam, tak? To to, że jest ta więź, powoduje, że masz uczucie, że wygrałeś życie, że wygrałeś wszystko w życiu. Chodzenie po płyciźnie, zadowalanie się tylko nowym polbrukiem na podjeździe, czy wielkim domem, czy, czy jakąś karierą, czy ilością zer na koncie, okazuje się być zawsze porażką w życiu, jeżeli nie ma więzi. A jej nie będzie, jeżeli nie wrócimy do przeszłości, nie popatrzymy na nasze braki, i nie zechcemy tego zmienić. Więc zapraszam Was do świata, w którym będziecie z kimś rozmawiać o sobie, o swoim dzieciństwie, o tym, jak reagujecie, jakich partnerów dobieracie, jak, jak funkcjonujecie w relacjach, właśnie po to, żeby wygrać życie, bo więź daje ten gwarant, że będziesz szczęśliwy.